Każdego dnia miliony osób scrolluje swoje feedy. Tak po prostu. Ale czy kiedykolwiek przyszło komuś do głowy, że jesteśmy w samym środku niewidzialnej wojny? I nie, to nie jest wojna na bomby i kule. To jest wojna na informacje. W tym materiale przyjrzymy się, jak nasze media społecznościowe, te codzienne aplikacje, stały się główną areną walki o to, co myślimy i w co wierzymy. No właśnie. Warto sobie to pytanie zadać. Czy to, co widzimy w sieci, to tylko, no wiecie, niewinna wymiana myśli? A może jednak coś znacznie, znacznie bardziej złożonego? Zobaczmy, jak platformy, które miały nas łączyć, stały się potężnym narzędziem globalnego konfliktu. Dobra, to przejdźmy do rzeczy. Na początek spójrzmy na fundamentalną dwoistość tych platform, bo one naprawdę zrewolucjonizowały naszą komunikację. I tu właśnie, słuchajcie, tkwi cały paradoks. Bo z jednej strony, no pomyślmy o tym, mamy niespotykaną wcześniej możliwość wymiany informacji, prawdziwy przejaw wolności słowa. Ale z drugiej, te same, dosłownie te same narzędzia stają się źródłem nienawiści, podziałów, wrogiej inspiracji. Tworzą taką medialną, alternatywną rzeczywistość, która totalnie podważa zaufanie do faktów i jakichkolwiek autorytetów. Okej, żeby dobrze zrozumieć, co się dzieje dzisiaj, musimy zdefiniować to kluczowe pojęcie. I co ważne, walka informacyjna to nie jest nic nowego. Jej historia jest, no cóż, właściwie tak długa jak historia ludzkości. Zerknijmy na definicję, która łączy w sobie różne podejścia, od akademickich po, powiedzmy, doktrynę NATO. Mówiąc tak najprościej jak się da, chodzi o uzyskanie przewagi informacyjnej. A sama informacja jest tutaj wszystkim naraz i zasobem, i celem ataku, i niesamowicie potężną bronią. I to jest klucz, to jest absolutnie kluczowe, bo ostatecznie nie chodzi tu o jakieś systemy komputerowe czy sieci. Prawdziwym ostatecznym polem bitwy jest ludzka świadomość. To jest cel, wpłynąć na naszą sferę poznawczą, na nasz sposób myślenia, a w konsekwencji na to, jakie decyzje podejmujemy i jak się zachowujemy. A wiecie, co jest w tym wszystkim naprawdę ciekawe? Ewolucja narzędzi. Pomyślmy, od słowa pisanego, jak w gazetach Napoleona, przez radio i film w trzeciej Rzeszy, aż po organizacje młodzieżowe, takie jak Hitlerjugend czy Komsomoł w Z S R R, cel był zawsze ten sam – ukształtować konkretną, pożądaną narrację. A dzisiaj? Dzisiaj główną areną tych zmagań jest, no cóż, internet. Ten cytat ze Sztuki wojny Sun Tzu, on idealnie oddaje istotę walki informacyjnej. Zwycięstwo nie polega na zniszczeniu kogoś fizycznie. Chodzi o przejęcie kontroli nad jego sposobem myślenia, tak żeby sam podjął decyzje, które są korzystne dla agresora. No dobrze, a jak to wygląda dzisiaj, współcześnie? Sprawdźmy, jakiego arsenału używa się w tym cyfrowym konflikcie. I tutaj uwaga, technologia, a zwłaszcza sztuczna inteligencja, odgrywa absolutnie, ale to absolutnie kluczową rolę.
To pojęcie noosfera jest szalenie ważne. Media społecznościowe dają nam coś, czego nigdy wcześniej nie było. Bezpośredni, totalnie niefiltrowany dostęp do tej noosfery, czyli do naszej sfery poznawczej, do naszych myśli. I to właśnie tam toczy się ta decydująca batalia o serca i umysły. A narzędzia? Narzędzia są coraz bardziej zaawansowane. Fake newsy. To chyba jedno z najpowszechniejszych narzędzi, prawda? Dzięki tej niesamowitej szybkości i zasięgom mediów społecznościowych fałszywe informacje rozprzestrzeniają się jak wirus. I wiecie, jest w tym coś przerażająco aktualnego. Już Joseph Goebbels, minister propagandy trzeciej Rzeszy, zauważył, że kłamstwo powtórzone tysiąc razy staje się prawdą. Okej, a teraz wchodzimy na wyższy poziom. Deepfake to już jest broń ciężkiego kalibru. Ta technologia pozwala tworzyć materiały wideo, audio, które są praktycznie nie do odróżnienia od prawdy. A to jest potężne narzędzie do dyskredytowania ludzi, instytucji, a nawet do sabotowania całych procesów politycznych. Sam mechanizm jest, no, powiem wam, fascynujący. To jest w zasadzie taki pojedynek dwóch systemów sztucznej inteligencji. Jeden, nazwijmy go fałszerzem, tworzy podróbki, a drugi, detektyw, uczy się je wykrywać. I ta rywalizacja, ten wyścig zbrojeń trwa tak długo, aż fałszerz staje się tak doskonały, że detektyw po prostu nie jest już w stanie odróżnić fałszu od prawdy. I żeby było jasne, to nie jest żadna teoria. To dzieje się tu i teraz. Pamiętacie pandemię? Rosyjska propaganda sugerowała, że zachodnie szczepionki mogą zmienić człowieka w małpę. W Stanach deepfake głosu prezydenta Bidena próbował zmanipulować prawybory. A w Europie, w tym także w Polsce, odnotowano próby wpłynięcia na wyniki wyborów przy użyciu właśnie tych technologii. No dobrze, znamy zagrożenie, znamy narzędzia. Pojawia się więc naturalne pytanie, jak się przed tym bronić? No i okazuje się, że istnieje pewna strategia. Taka oparta na trzech filarach, która pozwala budować odporność na tego typu ataki. Skuteczna obrona musi opierać się na trzech filarach, które muszą, one po prostu muszą działać razem. Mamy prawo, technologię i świadomość społeczną. Pomyślcie o tym jak o stołku na trzech nogach. Zabierz jedną, a całość się przewróci. Dlatego tak kluczowe jest to kompleksowe, całościowe podejście. Zacznijmy od prawa. Tutaj Unia Europejska naprawdę próbuje nadążyć za technologią. Mamy nowe regulacje, jak Akt o usługach cyfrowych czy Akt o sztucznej inteligencji. A cel? Zwiększyć przejrzystość i odpowiedzialność wielkich platform i sprawić, żeby A I rozwijała się w sposób, cóż, bezpieczny i godny zaufania. I teraz coś ciekawego. Sama technologia może stać się częścią rozwiązania. Trochę jak zwalczanie ognia ogniem. Ta sama sztuczna inteligencja, która tworzy deepfake'i, może być też użyta do ich wykrywania. Algorytmy mogą analizować gigantyczne ilości danych, wyłapywać podejrzane wzorce i automatycznie sprawdzać fakty. To naprawdę pomaga w walce z tą falą dezinformacji.
I w końcu ostatnia, ale chyba najważniejsza linia obrony – my sami. Po prostu. Żadne prawo, żadna nawet najlepsza technologia nie zastąpią zdrowego rozsądku i krytycznego myślenia. Edukacja medialna, umiejętność sprawdzania informacji, świadomość zagrożeń. To są absolutne fundamenty odpornego społeczeństwa. Więc podsumowując, stoimy w obliczu naprawdę fundamentalnego wyzwania. To, co dzieje się w tej całej infosferze, ma bardzo, ale to bardzo realny wpływ na nasze życie i na kształt naszych społeczeństw. I to nie jest żaden scenariusz z filmu science fiction. Ta bitwa toczy się naprawdę, w czasie rzeczywistym. Za każdym razem, gdzie sięgamy po telefon i otwieramy media społecznościowe. A stawką jest coś ogromnego. Nasza wspólna zdolność do odróżniania prawdy od kłamstwa i do podejmowania świadomych decyzji. I to jest pytanie, z którym warto chyba każdego zostawić. Jaką rolę odegramy w tej wojnie? Czy pozostaniemy tylko biernymi odbiorcami treści, czy staniemy się świadomymi uczestnikami tej walki? Bo budowanie odporności zaczyna się od każdego z nas. Od tej jednej, krótkiej chwili zastanowienia, zanim coś polubimy albo podamy dalej.